Rozgrywki w tym sezonie powoli dobiegają końca. Do tej pory mieliśmy okazję zobaczyć wielu zawodników, którzy w tym sezonie zaliczyli ogromny progres i weszli na nowy poziom, co finalnie przełożyło się na zainteresowanie nimi przez największe kluby na świecie. Dlatego w dzisiejszym odcinku porozmawiamy na temat możliwych transferów, które mogą być hitami letniego okna. Znajdzie się tutaj również miejsce dla reprezentantów Polski, bo o ile przejście Piotra Zielińskiego do Interu Mediolan jest już raczej pewne, no to wciąż jest jeszcze kilku innych reprezentantów, którzy łączeni są z tymi najlepszymi klubami. O tym oczywiście w dalszej części, ale zanim zaczniemy, no to upewnijcie się, że zostawiliście lajka dla zasięgu, a ja za to z góry dziękuję. Teraz czas przyjrzeć się sytuacji Eduardo Camavingi, który łączony jest z Arsenalem. Francuski pomocnik występuje w Realu Madryt od 2021 roku. Camavinga od najmłodszych lat uznawany był za ogromny talent. Warto tu zaznaczyć, że na Santiago Bernabeu trafił, gdy miał zaledwie 18 lat. Była to transakcja z myślą o przyszłości. Teraz z perspektywy czasu można śmiało powiedzieć, że Francuz idealnie zaklimatyzował się w Realu Madryt i dziś jest bardzo ważną postacią drużyny prowadzonej przez Carlo Ancelottiego. Carlo Ancelotti od razu wiedział, jaki jest plan na rozwój zawodnika i dostrzegł w nim wielką wszechstronność na boisku, przez co często widywaliśmy Camavingę chociażby na pozycji lewego obrońcy. Już teraz Francuz jest bardzo doświadczonym zawodnikiem, a ma on przecież dopiero 21 lat. Transfermarkt wycenia go na 90 milionów euro i na pewno ta wartość jeszcze wzrośnie, patrząc na potencjał Francuza. No i wiedzą to również w Arsenalu. W ostatnim czasie pojawiło się dużo informacji, które podają, że Arsenal w najbliższym oknie transferowym może przeprowadzić jeden z najdroższych transferów w historii klubu. Jest to spowodowane chęcią wzmocnienia środka pola, a idealnym kandydatem ma na to być właśnie Camavinga. Kwota tego transferu miałaby wynosić około 110 milionów euro i gdyby faktycznie ten transfer doszedłby do skutku, no to byłby to najdroższy transfer w historii Arsenalu. Albo przynajmniej drugi najdroższy, bo nie wiadomo, czy przebiłoby to przyjście Declana Rice'a z poprzedniego sezonu. Zobaczymy, czy Camavinga będzie chciał odejść z Madrytu. Jest to na pewno sprawa rozwojowa, dlatego nic jeszcze nie jest pewnego. Natomiast coraz bardziej pewnym wydaje się być transfer Alphonso Daviesa. Kanadyjczyk z Bayernu Monachium jest priorytetem Realu Madryt od kilku miesięcy, a media podają już informację, że jest to niemal pewny transfer. Florentino Perez chciałby tym transferem zastąpić Ferlanda Mendiego, który raczej nie spełnia oczekiwań. Sytuacja Francuza nie jest najlepsza głównie z powodu jego częstych problemów zdrowotnych oraz braku stabilizacji w występach. Alphonso Davies ma natomiast kontrakt z Bayernem Monachium, który wygasa w czerwcu następnego roku. Dlatego jest to ostatnia szansa dla klubu z Monachium, żeby ewentualnie zarobić na odejściu swojego zawodnika. Jeżeli Davies do lata nie podpisze nowej umowy z Bayernem, ma zostać sprzedany do innego klubu. No i właśnie faworytem do jego pozyskania jest Real Madryt. A co więcej, to według portalu Relevo władze królewskich miały już nawet dogadać się z reprezentantem Kanady w sprawie jego przenosin do stolicy Hiszpanii. Warunki indywidualnego kontraktu miały już zostać ustalone. Wygląda na to, że do finalizacji tego transferu pozostał już tylko jeden krok.
Wszystko jest w rękach Bayernu. Jeśli władze Bawarczyków zgodzą się na transfer, no to od lata Davies będzie występował na Estadio Santiago Bernabeu. Obrońca jest wyceniany przez portal Transfermarkt na 70 milionów euro i bez wątpienia byłby to wielki transfer, bo wszyscy doskonale wiemy, jak świetnym zawodnikiem jest Davies, który jest w swojej optymalnej formie. Na pewno byłoby to wielkie wzmocnienie dla Realu, także zobaczymy, czy finalnie ten transfer stanie się rzeczywistością. Lucas Paqueta. Media podają, że już teraz trwają rozmowy na linii Manchester City a Lucas Paqueta. Jest to coraz bardziej powszechna informacja, która spotyka się z mieszanym odbiorem. No bo z jednej strony linia pomocy Manchesteru City i tak już teraz jest bardzo solidna, a sam Pep Guardiola z trudem znajduje w niej miejsce dla wszystkich dobrych piłkarzy. A przecież Lucas Paqueta to również piłkarz tej najwyższej klasy, który musiałby dostawać minuty. Według angielskich mediów Brazylijczyk miał już się nawet dogadać z The Citizens w kwestii wynagrodzenia i pozostałych warunków umowy, a transakcja miałaby dojść do skutku tego lata. Dlatego na ten moment brakuje jeszcze tylko porozumienia między klubami. West Ham United i Manchester City nie prowadzą obecnie żadnych negocjacji. Natomiast ma to mieć miejsce przed końcem tego sezonu i tym samym Lucas Paqueta ma być pierwszym letnim transferem ekipy z Manchesteru. Brazylijski pomocnik obecnie jest wyceniany na 70 milionów euro, no i wcześniej miał okazję reprezentować barwy takich klubów jak Olympique Lyon, Flamengo czy AC Milan. Aktualnie Paqueta gra właśnie w londyńskim West Hamie, do którego trafił w sierpniu 2022 roku. Od tamtego momentu rozwinął się jeszcze bardziej i wszystko wskazuje na to, że będzie to ten moment, żeby wejść na większy poziom i spróbować coś osiągnąć z topową drużyną. Ten potencjalny transfer również należy do gatunku tych najbardziej prawdopodobnych, także wystarczy tylko czekać na rozwój sytuacji. Jorginho. Jakiś czas temu informowałem was o tym, że Jorginho może być zawodnikiem, który latem odejdzie za darmo. Teraz wszystko wskazuje na to, że jego sytuację będzie chciała wykorzystać FC Barcelona. Przed Barceloną kolejne już skomplikowane okno transferowe, co wynika z ich słabej sytuacji finansowej. Joan Laporta ma w głowie pomysł dotyczący ściągnięcia do zespołu gotówkowo przynajmniej jednego zawodnika z tej najwyższej półki. Ale będzie to możliwe dopiero wtedy, kiedy Barcelona sprzeda jakiegoś kluczowego piłkarza. No i czy stanie się to faktem, to się dopiero okaże. Ale żeby dodatkowo wzmocnić ekipę na kolejny sezon, no to FC Barcelona będzie musiała znowu kombinować oraz rozglądać się za wolnymi transferami oraz wypożyczeniami, żeby jak najmniejszym kosztem pozyskać jak najlepszych zawodników. No i właśnie jednym z kandydatów do tego może być Jorginho, którego umowa z Arsenalem obowiązuje tylko do 30 czerwca. Katalończycy byli zainteresowani sprowadzeniem Jorginho już w zimowe okno transferowe, ale niestety wtedy ta transakcja nie doszła do skutku. Teraz media podają, że 50-krotny reprezentant Włoch byłby wręcz zachwycony możliwością podpisania kontraktu z Barceloną. Z Barceloną, która jeszcze nawet kilka lat temu chciała sprowadzić Jorginho, ale wtedy Włoch finalnie trafił do Chelsea. No i właśnie wiedząc to, że Barcelona często sięga po wolnych zawodników, to bardzo możliwe, że finalnie Jorginho dołączy do Blaugrany.
Jakub Kiwior. Reprezentant Polski w tym sezonie prezentuje się z bardzo dobrej strony. Wywalczył sobie miejsce w ekipie Arsenalu, notuje wiele minut na boisku, a jego występy są co najmniej przyzwoite. Jeszcze przed styczniowym oknem transferowym Jakub Kiwior był łączony z AC Milanem. Zainteresowanie było bardzo duże i spekulowano tylko, czy Polak trafi do Włoch na zasadzie wypożyczenia czy transferu. Według włoskich mediów Kiwior po przenosinach do Milanu miałby od razu trafić do podstawowej jedenastki. Jednak od czasu zimowego okna transferowego pozycja Kiwiora w składzie Arsenalu uległa zmianie i jest on teraz coraz ważniejszym punktem w składzie kanonierów. Sam zawodnik zabrał nawet głos w sprawie tych pogłosek transferowych, które łączyły go z AC Milanem, no i tak brzmiała jego wypowiedź. Na pewno to jest miłe i cieszę się, że jest mną zainteresowanie, ale skupiam się na tym, co jest teraz. Zresztą na razie nie było ze mną żadnych rozmów. Wiele źródeł, w tym na przykład portal Transfermarkt, podaje informację, że prawdopodobieństwo tego transferu wciąż jest, no i sytuacja Kiwiora wciąż jest obserwowana przez skautów Milanu. Zanim Polak zaczął regularnie występować na boiskach Premier League, to było dużo domysłów, czy nie powinien on iść na wypożyczenie, żeby grać regularnie. No ale skoro już udało mu się to w Arsenalu, to można wątpić, że będzie chciał on znowu zmieniać barwy. Ale na pewno zainteresowanie ze strony Milanu wciąż jest, dlatego właśnie postanowiłem tu również przytoczyć sytuację obrońcy z Arsenalu. Marcin Bułka. O polskim bramkarzu również wspominałem w ostatnich odcinkach i jak się okazuje, są wszystkie podstawy do tego, żeby i w tym materiale przyjrzeć się sytuacji Marcina Bułki, ponieważ wiele wskazuje na to, że jego sytuację bacznie śledzi Real Madryt. Marcin Bułka niezmiennie zbiera świetne recenzje w drużynie Nicei. Nawet Mateusz Borek w programie kanału sportowego ujawnił, że reprezentant Polski jest stale polecany do Realu Madryt. Ale podobno królewscy nie są tylko jedynym gigantem, który bacznie obserwuje sytuację polskiego bramkarza. Golkiper ma za sobą 26 występów, w których zachował aż 15 czystych kont, a co więcej, to znakomicie radzi sobie przy rzutach karnych. No naprawdę zaliczył ogromny progres i gra na topowym poziomie. To wszystko przekłada się na to, że media donoszą, że zainteresowanie jego ściągnięciem wykazuje m.in. Atletico Madryt, Manchester United, Juventus Turyn czy właśnie Real Madryt. Obecna umowa 24-latka z Niceą jest ważna do 30 czerwca 2026 roku, no i jego przyszłość nie jest znana. Bardzo możliwe, że w Realu Madryt będziemy mieli nowego Jerzego Dudka i tym samym drugiego Polaka w historii całego klubu. Byłoby to naprawdę bardzo ciekawe rozwiązanie i dałoby to nawet możliwość, że Marcin Bułka za kilka sezonów byłby już kluczowym golkiperem Realu Madryt. Dajcie znać, czy widzielibyście Marcina Bułkę w Realu Madryt, a nam nie pozostaje nic innego, jak czekać na rozstrzygnięcie tej sytuacji. Sebastian Szymański. Fenerbahce Stambuł potrzebuje Szymańskiego, żeby odzyskać po prawie 10 latach mistrzostwo Turcji. Ale może też na Polaku wiele zarobić, ponieważ po reprezentanta ustawiają się naprawdę wielu chętnych. Ten hitowy transfer reprezentanta Polski wydaje się, że nadchodzi wielkimi krokami. Fenerbahce, sprowadzając Szymańskiego za niecałe 10 milionów euro, zrobiło naprawdę świetny interes. Kibice ekipy ze Stambułu polubili Polaka, a ten odpłaca im się w najlepszy możliwy sposób. Jest bardzo ważnym piłkarzem Fenerbahce, a kibice właśnie go uwielbiają. Jednak co do przyszłości Szymańskiego, no to wciąż jest ona niewiadoma. Polak jest wyróżniającym się piłkarzem i wzbudza zainteresowanie takich klubów jak Chelsea, Liverpool, Manchester United czy AC Milan. W Fenerbahce wycenili Szymańskiego na 30 milionów euro i jeżeli uda im się sprzedać Polaka za trochę większą kwotę, no to mógłby być to nawet rekordowy transfer w skali tureckiej ligi. Według mnie ten transfer w końcu dojdzie do skutku, no i Szymański będzie reprezentował barwy topowego klubu. A jakiego klubu, to dajcie znać w komentarzach, gdzie według Was powinien trafić Sebastian Szymański po sezonie. Także to na tyle w dzisiejszym odcinku. Wielkie dzięki za oglądanie do końca. Pamiętajcie, żeby zostawić lajka dla zasięgu i subskrypcję, jeżeli jesteście tutaj nowi. Bardzo Wam za to dziękuję, bo bardzo mi się to pomaga rozwinąć. No i słyszymy się już niedługo w kolejnym materiale. Także trzymajcie się i na razie. Cześć!